Hej, Melody, Melody, wstawaj! Wstawaj, już czas do szkoły.
Dziś to jestem zmęczona.
No dobra, no dobra, wstawaj, już trzeba wstawać. Zaraz budzimy Ruby.
To jak mam rano to wszystko? Ruby, wstawaj! I ty.
No wstawaj, no wstawaj, Ruby, wstawaj.
No proszę. A, już wstaję. To dzisiaj jestem strasznie zmęczona. Nie chce mi się. Zostawcie mnie w spokoju. Musi.
Chodź, idziemy do szkoły.
No dobra, już się ubieram. Dzieci, dzieci, jak pięknie się ubrałyście. Chodźcie, mam pyszne rogaliki. Musicie zjeść śniadanie, żeby nie spóźnić się do szkoły.
Jupi, idziemy!
Jupi! Jupi! Dzieci, smakują wam rogaliki? Tak, pyszne!
Mniam, mniam, jakie dobre.
Niam, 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 niam.
Mm.
Najlepsze na świecie.
Niam, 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 niam.
Dobra, mamo, ja już nie mogę, ale zaraz się pakujemy, idziemy do szkoły.
No świetnie, dzieci. Tata pomoże wam się spakować. Idźcie na górę po plecaki.
Dobra, idziemy. O, dzieci, jak ładnie jesteście już spakowane. No proszę, ale macie wszystko zapakowane do szkoły?
Tak!
Tak, tak, jesteśmy gotowi.
Tak! Cieszę się bardzo, że idę do szkoły.
Juhu, to jedziemy autobusem. Papa, kochane dzieci, papa. Jedźcie bezpiecznie do szkoły autobusem. Samych szóstek i piąteczek wam życzę.
Do widzenia, dzieci. Tak bardzo jestem z was dumna. Pa, mamo!
Pa, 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 pa.
Pa!
O, nasze dzieci odjechały do szkoły. Ciekawe, kiedy wrócą i czy przyniosą jakąś dobrą ocenę.
Jej, wszyscy się cieszymy i idziemy do szkoły.
Ale super, lala!
Ale ekstra, będziemy się uczyć. Dzisiaj matematyka chyba.
Co?
O nie, a ja jestem tak przygotowany.
A ja nie, a ja nie znam matematyki.
Dobra, damy radę.
Dzień dobry, dzieci. Dzisiaj będzie matematyka.
Dzień dobry, dobry.
Dzień dobry.
Dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
O, wszyscy są.
Wszyscy są. Bardzo się cieszę. Sprawdzimy sobie obecność, dobrze, dzieci? Ruby, jestem. Melody,
Jestem.
Kitty, jestem. Owcia, jestem.
A czy jest tu może z nami Krówesia?
Jestem!
A czy jest tu z nami Kangi?
Jestem!
Jestem! A czy jest tu z nami może Wiewiór? Jestem! A Marcel? Jestem! Witajcie dzieci jeszcze raz. Temat dzisiejszej lekcji to matematyka. Dzisiaj będziemy poznawać różne liczby, odejmowanie i dodawanie. Policzymy też bardzo dużo kropek. Będziemy równać. Zobaczycie, będzie bardzo fajnie.
Hurra, hurra, hurra!
Dzieci kochane, czy jesteście przygotowane? Posłuchajcie. Dzisiaj będziemy do, dodawać. A w następny dzień będziemy robić jeszcze inne liczby. Ale teraz zajmiemy się dodawaniem. Kto mi powie, ile to jest trzy plus trzy równa się?
Ja wiem, ja wiem, ja...
Ile to jest trzy plus trzy równa się? Sześć. Bardzo prawidłowa odpowiedź. Wracaj do ławki, kochana. Kto mi powie, dzieci, ile to jest cztery plus cztery?
Ja, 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 ja wiem, ja wiem.
Ile to się równa? Krówko, ile to jest?
Czy to jest yy, sześć?
Nie, krówko, zła odpowiedź.
Ja wiem.
O.
Ile to jest, króliczko?
Osiem.
Pięknie, bardzo prawidłowa odpowiedź. Dziękuję.
Przerwa, koniec lekcji.
Hej, idziemy do domu! Uuu, ale fajnie!
Super!
Superowo! Uuu, będzie na nas czekała mama!
No.
Kochane dzieci, dzisiaj byłyście bardzo dzielne. W nagrodę za aktywność na lekcji i odpowiadanie dostajecie wszyscy po szóstce.
Hurra, hurra!
Jej! Woo! Kochane dzieci, dziękuję za aktywność na lekcji. Moje dzieci kochane, do widzenia.
Do,
Spotkamy się na następnej lekcji jutro.
do widzenia, do widzenia, do widzenia!
Do widzenia! Jej, wsiadamy!
Wsiadamy do autobusu!
Wsiadamy, wsiadamy!
Jedziemy do domu!
Woo! Jej!
Orety, orety, zapomniałem chyba plecaka.
No chodź.
Gdzie jest mój plecak? Ojej, muszę wrócić się do klasy i go poszukać.
No chodź, Marcelku, chyba twój plecak znalazłam, był podpisany, czy to twoje?
Ojej, dziękuję pani bardzo. Tak szybko wychodziłem z klasy, że zapomniałem kompletnie o nim. Dziękuję bardzo.
Oj, Marcelku, proszę, nie ma za co.
Hurra, jedziemy do domu! Pa, pa!
Pa!
Hej, witajcie kochane dzieci, jak miło was widzieć. Jak szybko wróciliście ze szkoły.
Cześć, tato.
Cześć!
Cześć! Cześć!
Dostałem szóstkę!
Ja też!
Ja też.
Och, dzieci, jestem z was taka dumna.
O rety! O! Ojej, jak was miło wszystkich widzieć, jak wy się tulicie tu do mnie.
Dzieci, jak was kocham!
O, tato, tato, mamo!
Dostaliśmy szóstki!
Hej, kochane dzieci, a powiedzcie mi, jak tam dzisiaj w szkole wam minął dzień.
A wiesz, tato, bo mieliśmy taką fajną przygodę. Marcel zapomniał plecaka, ale pani już mu dała. Jest wszystko dobrze. Tak to dostaliśmy same szóstki.
Ale ja jestem was dumny. Ciekawe, jak będzie wyglądał wasz jutrzejszy dzień w szkole.
Na pewno fajnie.
Dobra, zobaczymy.